Mm. Ach, ale jestem zmęczona. Mamo. Tak, kochanie? Chodź na śniadanie. Dobrze, mamo, a możesz przynieść je tutaj? Oczywiście, kochanie. Hmm. Sprawdzę, co jest na komputerze. Hmm, w co by cię tu ubrać? Hmm, wiem, co będzie dobre. Masz, kochanie, tu jest jedzenie. O, dzięki, mamo. Nie ma za co, kochanie. Hmm. Mamo, to ja idę do szkoły. Dobrze, kochanie. Hej, dziewczyny. Hej. Hej. Cześć, dziewczyny. A ten... Pamiętacie wczoraj tą panią od polskiego? Sama jest panią od polskiego, a y, zapomniała tego, no, tej ortografii. <laughs> Ta.
O nie. Uwaga! Królowa szkoły idzie, przejście! Hmm? No, znowu ty, ta? No tak, to chyba poznajecie. No, więc zróbcie przejście dla królowej szkoły. Hello. Husky, co to ma w ogóle być? Sama wyglądasz jak ciota. Hmm, co ty powiedziałaś? Chyba sama słyszałaś. Głucha babo. Jak można tak robić królowej szkoły? A wy co leżycie? Wstawać mi tutaj! Ach, już za dużo robicie mi. Haha, wysłowić się nie może. Ach, same głupie skarpety. Nienawidzę jej, a wy? Jaka ona ohydna, ta jej szafka. No, nienawidzę jej, a wy? No, nawzajem. To jest po prostu ohydne. No, że tak obkleję szafkę. Idziemy na lekcję. Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry. Dzisiaj zrobicie wypracowania. Robimy je w parach. Proszę pobrać się w pary. Um, Rocky, nie obrazisz się, ale ja i Sagira będziemy razem, dobra? Y, to znaczy Valentina, tak, Valentina. Nie, nie mam nic przeciwko. Dzięki. Psst, Rocky, Rocky. Hm? Będziesz ze mną w parze?
Um, Rocky, he? Rocky będzie ze mną w parze? Rocky będzie ze mną w parze, proszę. E, nie wiem, kogo wybrać. E, Pink, um, możemy być razem. O, dzięki. No wiesz co? Ale jesteś. Wihi, wihi, przerwa. Mm. Co się stało? A, no... Widziałyście to, co było. Wszyscy mnie prosili, żebym... żebym była z nimi w parze, a ja nie mogłam nikogo wybrać. Wybrałam akurat Pinka. Nie wiem, czy będą chcieli się później ze mną przyjaźnić. Ej, no przestań, na pewno będzie dobrze. Przecież wszyscy tu cię lubią. No, oprócz Crystal. No ta, ona jest ohydna. A wiecie co? Chyba macie rację, przecież wszyscy mnie lubią, może nie będzie tak źle. No, co teraz będzie? Akurat koniec lekcji. Może wybierzemy się gdzieś? Akurat dobry pomysł, chodźmy. Może do centrum handlowego? Super, to chodźmy. Chodźmy.